Jest całe stado w takiej kotlince. Coś tu się rusza jeszcze. No tu może zobaczę, jak uciekają. Taki kurde traska, że żubrów już nie widać, no ja piernicz. Ktoś pytał kiedyś o te białe kwiatki. To nie są barszcze Sosnowskiego. Kiedyś sporadycznie trafiały się u nas. W PGR-ach zostały, ale zostały wytępione przez pracowników Parku Bieszczadzkiego, bo to na ich terenie generalnie występowało. Także już teraz nie ma chyba nic. A jak coś się pojawi jeszcze z jakiegoś nasionka, to jest tępione dalej. Się zaniepokoiły trochę. Zbiły w grupkę. Całą noc padało i dzisiaj jeszcze też z rana. Jeszcze deczko siąpi teraz, ale pewnie się wypogodzi na dzień. Mgiełki żadnej nie ma, więc już na filmie nie będzie tak kolorowo. Nie mam się co dzisiaj już chyba spodziewać specjalnie ich spotkań. To trochę tu postoję z tymi żubrami, może gdzieś się przemieszczą. Będzie co lepiej widać. Dawno ich nie widziałem, gdzieś siedziałem, może na Ukrainie albo u nas w lesie.
No nic, pewnie napiję się kawy, a co się będzie potem działo, zobaczymy. Może gdzieś się ruszą. Już idą, poczekam jednak. Tam wylazły z tych białych chabzi, to by może było więcej widać. No to może być tegoroczny cielaczek z tą krową. Wyłażą powoli z tych chabzi. Tu jest drugi cielaczek, pewnie tegoroczny. Trzeci. Z tamtą krową jeden. Tu żeby poszły, to było dobrze widać. Ciemno jeszcze. Słońce już prawie wychodziło o tej porze, ale chmury na całym niebie. O, maluszek wyskoczył. Tu jest jeszcze jeden mały.
Jest trochę małych, już przynajmniej cztery widzę. Może pięć. No dobra. Jedziemy dalej. Ares się nudzi, tu za mną łazi, nic nie widzi. Bo to chaszcze takie przed nim. Jest jakiś koziołek.
Nie wiem, co to za jeden, nie kojarzy mi się z niczym. Może go i widziałem, ale to taki pospolicie wyglądający. Chyba że to ten taki wąsko rozstawiony. Raczej nie. Miałem coś ze stabilizacją, chyba dalej mam, kurde. Trzęsie mi się obraz. Kozioł się wcale nie boi, wylazł jeszcze bardziej. Krzaki. Przejaśnia się, jest już miejscami czyste niebo, będzie pewnie ładny dzień. Potem deszczu, co był w nocy. Może jakie grzyby się pojawią. Ceglaki już by mogły rosnąć, parę znalazłem kiedyś. Dobra. Cichares. Jest koziołek, ale w takiej dziurze, że tylko łapek mu widać. Poszedł. Kozioł ścignął kozła. Muszę wyjść z auta, bo zostawił go. Zostawił, chyba mnie zobaczył. Kurde, to się ruja już zaczęła, jak się tak ganiają. Tam koza została. Chyba o kozy potyczka była.
Szeroko ma rozstawione parostki. Taka szybka akcja była, że nawet nie miałem jak wyjść z auta. Chaotycznie pewnie to wszystko nagrałem. Może coś się wytnie z tego. Szuka tej kozy teraz. Koza polazła w krzaki. Ale mokry. Dobra, weszło słoneczko. Nic tu już na razie nie zrobi. Jak się mój znajomek ułożył do snu, przy samej drodze, skubaniec jeden. Popatrz no tu jeszcze, ej! Zaraz będziesz spał. Kurde, czy ty musisz tak przy samej drodze? Pewnie nikt cię tu nie zobaczy i tak, ale auta jeżdżą. No dobra, śpij sobie, jadę. Trochę inaczej teraz leży. Do słoneczka. Przez skurczybyk ten kozioł.